Przez przypadek ja zobaczyłam program telewizyjny, który chyba na TVN-ie, późnym wieczorem. Po jakimś czasie odnalazłam, zainteresował mnie temat nanowody i właściwości nanowody, a ponieważ osobiście zajmujemy się w naszej firmie nasionami, otoczkowanie nasion, zasilanie ich mikroelementy, więc pomyślałam sobie, że może by to akurat było coś, co będzie nam po prostu pomocne w naszej pracy. Skontaktowałam się z panem Oszczędą bardzo szybko. Opowiedziałam mu o naszej pracy. Chciałam kupić parę litrów tej wody, żeby zrobić na niej jakieś testy. Pan Oszczęda akurat przyjechał do Kielc, przywiózł mi, nie pamiętam, chyba 20 litrów tej wody. I to były pierwsze nasze testy. Robiliśmy właśnie na nasionach, takich nasionach wielkopolowych typu rzepak, typu jęczmień, pszenica, burak cukrowy. I już w pierwszych badaniach laboratoryjnych, które robiliśmy w kuwetach, zauważyliśmy, że znacznie jest przyspieszone jest kiełkowanie. Masa korzeniowa też była wyższa. I wszystkie badania w pierwszej wersji były, używałyśmy wody jako, tak jakbyśmy podlewały. A później powiedziałam, nie, musimy to jakoś skrócić, bo nie można wody używać do podlewania, tylko trzeba tą wodę w jakiś sposób inny wykorzystać. Więc wykorzystałyśmy ją do wyprodukowania naszego nawozu mikroelementowego, który używamy do otoczkowania, zaprawiania nasion. Efekt był jeszcze lepszy.
Później wyszłyśmy z kuwet, poszłyśmy na, że tak powiem, w pole i robiłyśmy badania w różnych częściach Polski. Nie są to na jakieś tam olbrzymie hektary, ale na takie poletka do 100 metrów kwadratowych, bo na takich poletkach najłatwiej jest nam to obserwować, najprościej nam jest przeliczyć te rośliny, bo my musimy te rośliny liczyć, my nawet korzenie liczymy, suszymy, ważymy. Także średnia taka przyrostu masy korzeniowej była przeszło 20%, ale to mówię średnia. Ponieważ pierwszy rok prowadziłyśmy takie badania, musimy je powtórzyć, bo efekt jest zbyt piękny i żeby to tak zostawić. Zainteresowałyśmy też, powiedzmy, innych ludzi, bo my w tej branży siedzimy już, że tak powiem, od parunastu lat. Wszystkie produkty, które my produkujemy, przeważnie są sprzedawane do Skandynawii, Australii, także niewiele w Polsce. W tym roku może marketing rozpoczniemy w Polsce. Także zainteresowałyśmy niemiecką firmę produktem. Dostałyśmy do dyspozycji 700 hektarów, odpowiednie uposażenie. Także w tym roku na terenie Niemiec, oczywiście w tym roku będziemy powtarzać te badania już tak, że tak powiem, bardzo, bardzo szeroko. Ta woda rozbita jest na te małe, maleńkie takie molekuły, więc penetracja na przykład w środek ziarna jest nieporównywalnie wyższa od takiej normalnej wody. Więc raz, że trzeba mniej, tak jak w naszym przypadku, mniej nawozu i lepszy efekt to nam dało. Dwa, że ona nie zamarza, to są wszystko bardzo, w naszym, jeżeli chodzi o nawozy, to jest niesamowity plus. Jeżeli badania się potwierdzą, to będzie to taki ewenement na skalę światową.